Dzień dobry. Dziś jeszcze raz o lustrze. Ewa stoi przed lustrem i przeciera je ścierką. Lat 12. Co robisz, Ewuniu? Czyszczę lustro. Z jakiego powodu? Ponieważ nie mogę czegoś zobaczyć. A co chciałabyś widzieć? Coś do głębi, aż do samego końca. Czy ma to jakiś sens, patrzenie w lustro i oglądanie czegoś do końca? Czy to się odbija w lustrze i lepiej w nim widać niż normalnymi oczami? Oczami to co innego. Nie widać niczego odbitego, tylko wszystko na wprost. W lustrze mogę zobaczyć odbite ode mnie i uwidocznione przez lustro. <clears throat> Teoretycznie masz rację. Przypominam sobie już jedną poradę, gdy miał być widok od lustra do ciebie i od ciebie do lustra, więc mogę to zrozumieć. Ale to dotyczyło osoby przeglądającej się w lustrze, natomiast teraz tak naprawdę nie wiem, co ma się odbijać. Każde odbicie daje wzmocnienie, mocniejsze wrażenie. Gdy czegoś nie widać wprost, to odbicie wzmocni widok, aż coś zobaczę. Mówisz zagadkami, stale nie wiem, co chcesz zobaczyć, jeśli tego nie widzisz. Ale czuję. Czucia nie widać, a ja chcę je zobaczyć. Stąd spoglądam w głąb lustra, aby się odbiło i wróciło. Takie wzmocnienie da ci oddźwięk, a potem obraz tego właśnie w lustrze. Nie bardzo jeszcze rozumiem, czy to dotyczy ciebie, czy czegoś, jakiejś rzeczy, przedmiotu, osoby. To dotyczy rzeczy, przedmiotu, ale też i kogoś, czegoś, czyjegoś zachowania, co powoduje we mnie oddźwięk, czucie, ale stale nie wiem, co to. Stąd chcę to zobaczyć w lustrze do głębi odbicia. Bardzo to skomplikowane, jak na moje dzisiejsze myślenie. Czy nie możesz powiedzieć jaśniej, o co chodzi?
Otóż chodzi o to, że bardzo bym chciała rozumieć to, co we mnie się dzieje. Dlatego szukam jakiejś możliwości, aby to pogłębić. Wymyśliłam właśnie, że może mi pomóc lustro. Stąd zaczęłam je przecierać, bo wciąż wydawało mi się, że nie jest zbyt czyste. I teraz już coś wiesz? Coś ci się wyjaśniło? Tak, teraz jak ci tłumaczę, to mnie się jeszcze także rozjaśnia. Otóż każda osoba usiłuje coś osiągnąć poprzez oglądanie czegoś, gdy reaguje druga osoba. Znowu mówisz mętnie, coraz bardziej zagmatwujesz. Ciągle czegoś jeszcze nie rozumiem. Nie mogę się przebić do głębi. Dlatego próbuję i próbuję, aż się wreszcie uda. No i co? Daj mi pomyśleć. Niektórzy zamyślają się czasami, tak jakby wpadali na chwilę do środka siebie. Inni wolą coś widzieć na zewnątrz. Ale przecież jeśli coś się dzieje we mnie w środku, nie mogę szukać gdzieś po ludziach. Muszę to znaleźć w sobie, co i kto we mnie co porusza i dlaczego. Dlatego wymyśliłam lustro, aby przytrzymywało uwagę na sobie i poprzez spoglądanie w nie pomogło wzmocnić wewnętrzne patrzenie w siebie. Wtedy wreszcie zrozumiałam, co to jest, co we mnie ma oddźwięk. Myślę, że jest to już dla mnie teraz lepiej zrozumiałe, że chcesz bardziej zrozumieć siebie. Ja chciałabym bardziej zrozumieć innych, ich motywy postępowania, a często brak spójności między tym, co mówią, a tym, co robią. I to mnie też dotyka i powoduje we mnie oddźwięk, a gdy się temu przyglądam, po pewnym czasie współczucie. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego oni są niespójni? Czy im się coś nie odbiło, gdyż nie odbijają się ich słowa w czynach? Czy możesz mi to wytłumaczyć? To bardzo proste. Oni po prostu sami nie patrzą w swoje lustra. Dlatego odbijają słowa od siebie do innych. Niech tamci zobaczą w słowach lustra. Dla nich to nie jest problem. Nie zastanawiają się nad zrozumieniem czegokolwiek. Dlatego ich słowa są niespójne z czynami, gdyż nie mają odbicia w sobie. I to byłoby na tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału.